Mkną daleko, czy też blisko, gdzieś wysoko, czy też nisko. Biegną lasem, borem, wałem, aż garbusek dobiegł cwałem. Tam, jak z różnych słów wynika, gdzie się niebo z ziemią styka.
Spójrz, garbusku. Tam na wschodzie piękny widok, wprost nad podziw. Czy to zorza mnie zachwyca, czy też pałac, czy stolica? Mów, jakiego jesteś zdania?
To jest pałac cud dziewczyny. Tam jedziemy w odwiedziny.
Na dziedziniec konik wpada, Wania zręcznie z niego zsiada, mija progi pałacowe i wygłasza taką mowę.
Przyjmij słowa powitania. Oto jestem, to ja, Wania.
Powiedz, z jakiej to krainy przyjechałeś w odwiedziny? Jak trafiłeś do mych włości? Czy chcesz długo tutaj gościć? Czy coś złego cię spotkało? Siądź i powiedz prawdę całą.
Z ziemi ziemskiej przyjechałem. Cały czas pędziłem cwałem przywieźć tutaj pozdrowienia i powtórzyć w krótkich słowach to, co rzekła mi carowa. Ruszaj, Wania, i zapytaj, czemu brat mój wciąż markotny, otulony w chmurze słotnej, gdzieś po niebie się przemyka i nie prześle mi promyka.
Cud dziewczyna? A więc ona jest przez ciebie uwięziona?
Bardzo proszę o cierpliwość. Wyznam szczerze, jestem dworskim masztalerzem. No, a car pewnego dnia kazał właśnie, żebym ja, jeśli cenię własne życie, cud dziewczynę przywiózł skrycie do pałacu jegomości.
Ach, kochany mój Waniusza, szczerość twa do łez mnie wzrusza. Dam ci jeszcze dojść do słowa. Mów, czy moja siostra zdrowa?
Car ją pojąć chce za żonę.
Krzyczę, wołam, wykluczone! 70 lat mu mija i za młódką się uwija. Mam w tej sprawie inne zdanie. Cud dziewczyny nie dostanie! No, kochany mój Waniusza, chcesz, jak widzę, w drogę ruszać. Gdy powrócisz w swoje strony, naszej siostrze złóż ukłony i powiedzieć nie zapomnij. Brat twój kocha cię ogromnie. Przestań płakać, miej nadzieję, że się smutek twój rozwieje, bo nie starzec obrzydliwy, lecz młodzieniec urodziwy do ołtarza cię powiedzie. Powtórz jej to, gdy zajedziesz.